Sponsorem programu jest Delta Optical, dystrybutor marki Pulsar.
Darz bór, zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Leśne Myszkowanie. Po ostatnich odcinkach, gdzie udało się upolować borsuka i dwa lisy, no to jest już chęć, żeby zapolować może na jakiegoś właśnie dzika, bądź z rana na sarnę. W chwili obecnej mamy około godziny 2, więc sobie chwilkę przejdziemy po rewirze, zobaczymy, co będzie. Pooglądamy, może akurat jakieś dziki wyjdą. Koledzy w kole po ostatnich koszeniach kukurydzy dosyć sporo dzików nastrzelali. Z racji tej, że mamy jeszcze do wykonania trochę dzików sanitarnych, więc na pewno będziemy mieli też dzika w odstrzale sanitarnego, więc a nuż widelec święty Hubert podarzy nam jakimś dzikiem, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tyle. Nie będę się rozgadywał za dużo. Resztę w trakcie polowania pogadamy sobie. Zapraszam.
I jak widzieliście, udało się nagrać bobra. Szkoda, że nie mam tej kamery z nightshotem, to wtedy by było całkiem rewelacja. Mógłbym wam pokazać, jak u mnie bobry w łowisku pracują. Pomysłowi budowlańcy, inżynierowie. Ale cóż, no trudno. Może kiedyś się uda nazbierać pieniążki na kamerę z nightshotem. Na chwilę pracujemy na takim sprzęcie, jaki mamy. I też z tego trzeba się cieszyć. A jak się uda uzbierać, to będzie też fajnie. Także mówię, szkoda, myślałem jeszcze, przyszłem z kamerą, mówię, może lampą przyświecę i uda też się go tak jakoś w kolorze w miarę nagrać, ale niestety zmył się. Jak wróciłem do auta po kamerę z lampą, no to on już odpłynął. Tyle co było widać, jak tutaj troszkę przychrupał strugami.
Co to jest? Osika. Osikę. No i później tam wyszedł na brzeg i coś zgryzał sobie, jakiś pewnie pędek albo gałązki. A jak już wróciłem, to już go nie było. Trudno. A tak to co? Na chwilę obecną tylko same sarny było widać, dzika żadnego, drapieżnika też. Nie no, widziałem chyba z dwa lisy, ale to daleko, daleko, które od razu się zmyły. Także tyle. Lecimy dalej, bo szkoda czasu. A później zmienimy sobie z lunety termowizyjnej na dzienną. Bo na chwilę obecną mam puls, nie będzie widać. Będzie widać pulsara Taliona, z którym bardzo fajnie mi się poluje. A później zmieniamy na lunetę Delty 4-24-50. Może w końcu też z sarnami ruszymy, bo sezon w pełni. Także zobaczymy. Na chwilę obecną temperatura 1 stopień, ale jest strasznie wilgotno i mgła, więc powiem szczerze, dlatego mam rękawiczki ubrane. Jest dosyć chłodno. Ta taka przenikająca wilgoć jest, która naprawdę daje w kość. Na pewno w niedługim czasie też będę musiał coś zmienić strój na jakiś taki jesienno-zimowy, coś poszukać, kupić może, bo no ten już swoje wysłużył. Człowiek się starzeje, woli troszeczkę ciepełka. No ale to... Dobra, lecimy dalej, nie przedłużając. I nastał brzask, także czas na zmianę. Z termowizji przepinamy się na lunety Delty 4-24-50. Także szybko. Szybka przepinka, szybki montaż łóżka robi robotę. Szybciutko przepinka i możemy polować w dzień.
Słyszeliście charakterystyczny klik? To znaczyło jedno. Właśnie przepiliśmy, a termowizję chowam już do plecaka. Teraz za chwileczkę wam pokażę, jak to wygląda. I tutaj, jak przychodziliśmy, tutaj są buchty, czyli gdzieś tutaj dziki są, ale i w drodze też były, ale kurczę, nie wiem gdzie. Tu niestety już pole zaorane, ale stąd też potrafią wychodzić sarny. A kiedyś miałem taką sytuację, że tu właśnie strzeliłem tego kozła szóstaka, a tu mi z wału wychodziły dziki. No i za plecami mamy tak. Także tam z tyłu też mogą wychodzić dziki. Także cichutko. Może jakaś sarna zaraz wyjdzie. Albo coś z tych rzeczy. Albo jakiś drapieżnik. Także czekamy i zobaczymy.
Tak jak widzieliście, strzeliłem koźle, pierwsze pudło. A dlaczego? Bo się wyginałem jak parawka, żeby złapać światło i żeby kamera też dobrze widziała. I tak czasami właśnie bywa, bo człowiek chce też nagrać, żeby coś z tego było widać. No i tu albo kąt nie pasuje, albo trzeba się wyginać, no i później jest pudło, ale przerepetowałem i tu z prawej strony przesunęły się, bo nie wiedziałem, o co chodzi. I tutaj strzeliłem koźlaka. Jak było widać, była koza i dwa koźlaki, do tego koziołek, ale młody to raczej będzie chyba zeszłoroczny koziołek z nimi, jeżeli dobrze widziałem. I tyle. Zbieramy klamoty i idziemy zobaczyć koźle. Wykonamy czynności, które są potrzebne do przetransportowania, czyli wypatroszenie. I zmienimy miejsce, bo jeszcze jest godzina, kurde, 7 już. To trzeba powoli się zbierać. Dobra, tak szybko zbieramy się. Także mamy koźle. Teraz na szybciutko uhonorujemy. Coś ściągnę broń. Także mamy tu akurat nie drzewa nie brakuje, a może weźmiemy sobie liście dębowe. Gałązki dębowe. O.
Jest koźle. Ostatni test. Pieczęć. I złom dla szczęśliwego łowcy. Czyli mnie. Sobie założymy o tutaj. Także teraz zostały czynności transportowe, a najlepsze jest z tego to, że jak pakowałem klamoty, orczyk, rękawiczki, nożyk, wszystko jest w plecaku na samym dole, także muszę teraz szybko wypakować i zbieramy się dalej. Także szybka akcja, nie było problemu z patroszeniem, bo to, że tak mówię, nie pierwsze zwierzę, a tym bardziej koźlęta, że tak powiem, drobne zwierzątka, więc szybciutko, nawet dobrze dłoni człowiek nie ubrudził. Chociaż ja powiem szczerze, możecie się śmiać bądź i nie, ja używam do wszelkiego patroszenia zwierzyny zawsze, ale to zawsze rękawiczki. Mam w plecaku, mam w spodniach, w kieszeniach pochowane rękawiczki i, że tak powiem, używam tego. Raz, że są czyste ręce, a dwa, jak wiecie, mamy różne choroby odzwierzęce, a po co kusić los? To nic takiego. Ja myślę, że to, przynajmniej ja tak przynajmniej myślę, że nic z tym złego nie jest. Dobra, teraz transportujemy zwierzynę. Ale sytuacja wyszła, tylko nie zdążyłem nagrać kamery. Nadarzyła się jeszcze okazja, żeby strzelić jedną sarnę i jedno koźle. I oto proszę zobaczcie.
Tutaj leży koźle i tam dalej leży koza. Także narobiłem sobie problemów, bo trzeba wszystko teraz pozbierać. Szybciutko po orce. No trochę jest ciągnięcia, ale damy radę i jedziemy na skup. I trzeba zacząć niedzielę. Darz bór. I już kończymy dzisiejsze polowanie. Jak widzicie, piękny pokot. Delta 4-24-50 spisała się rewelacyjnie. Powiem wam szczerze, to jest to, z czego by się chciało polować. Regulowanie ostrości, czyli paralaksy, przybliżenie do 24 jest miodzio. I mamy tu oto pokocik piękny. Pierwsze koźle, drugie koźle i koza. Także bardzo pięknie, jestem mega zadowolony. Czego chcieć więcej? Z takim sprzętem można zrobić wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Darz Bór.